Znajdujemy się na moście nad Żarnówką w Międzybrodzie Bialskim. To dziś właśnie ćwiczymy wszystkie założenia realnych zdarzeń i zagrożeń, które mogą nas spotkać. Bielskie Pogotowie Ratunkowe, Żywieckie, Państwowa Straż Pożarna Żywca, Bielska i Woprowcy. To dla Was to ćwiczymy, aby jak najszybciej i jak najlepiej koordynować wszystkie działania celem jak najlepszej współpracy, a zarazem skrócenia czasu ratowania życia i zdrowia osób poszkodowanych w takich właśnie akwenach wodnych jak ten tutaj.
Sponsorem odcinka są stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku-Białej, Czechowicach-Dziedzicach, Żywcu i Cieszynie. W Czechowicach-Dziedzicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię tir i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.
To, co Państwo teraz widzicie na ekranie, jest to zadanie konserwator. Osoby naprawiające most doznały wypadku. Jedna z nich wpadła do wody, druga wisi na linie nieprzytomna. Służby muszą współpracować razem i zgrać sytuację tak, aby działania trwały jak najkrócej i jak najszybciej dotrzeć do poszkodowanego. Liczy się czas i każda sekunda to nasza złota sekunda, a Państwa życie i zdrowie.
Zakresem naszych działań jest ratownictwo wysokościowe, ratownictwo wodne i ratownictwo medyczne. To są wszystkie służby, które możecie Państwo na co dzień spotkać i to my staramy się jak najszybciej dotrzeć do Państwa w sytuacji zagrożenia życia i zdrowia. Takie ćwiczenia, niezależnie od pogody, są robione po to, aby Państwa życie było ratowane jak najlepiej i jak najszybciej.
Sponsorem odcinka były stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku-Białej, Czechowicach-Dziedzicach, Żywcu i Cieszynie. W Czechowicach-Dziedzicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię tir i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.